Hej, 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 siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku i dzisiaj sobie zrobimy nową serię na tym kanale, jeśli to można uznać za serię, po prostu będziemy robić ten podstawowy, jakiś, to będzie seria z tych challenge różnych i dzisiaj będzie pierwszy podstawowy Try Not to Laugh Challenge. Ja już nie przedłużam, no i zaczynajmy.
Before I put it in, I eat his ass. Pull up my Feezy, hit record and blow his back.
Gościu by zapodał dobre bity. Oh, I'm sorry, I didn't mean to.
He's inspecting.
Bo budowniczy wszystko co zniszczy.
Ready?
Good catcher. Twoje łóżko, gdy nie wstajesz nigdy do szkoły. Spoon. <laughs> Ja. Stop. Ja się nie zaśmiałem, wcale tego tutaj nie widzę. Po prostu tak ja wydychnąłem. Ja po prostu wydychnąłem powietrze. Dobra, oglądajmy dalej. Ja będę po prostu wydychał powietrze. Możesz pójść? A, no bo nie chcę. <laughs> No, ja mówię, że wydycham powietrze. What is this? Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. I am a big cat. Nie no. Brzmi jak świetna zabawa. To ty. Oh no! My table is broken! I am a Hulk.
놀아.
Okej.
놀아줄게.
Uuu, slap był mocny. Uuu, uuu, uuu. To widać, to zły pan po prostu. No wow. Kot życia. Tak? Kot życia. Mhm. Tak, fajnie. Fajnie, że masz coś na buzi. Am nam nam nam. Łódź. Ej, ty. Widzisz mnie? Sprzedaję coś mądrego. Coś dobrego. Ale daj mi hajs. Hajsiwo, nie! Gościu, strasznie nerwowy. Proszę, nie no. Dzień dobry. O, Catty Dude. Dzień dobry. Dzisiaj w naszym programie mamy 5... A. Sorry, Kitty. Ile tam ma...
Không phải chiến tranh là với em không?
Uuu, Susi. On jest Susi.
Béo lính là chanh chanh.
Uuu.
Aha.
Đang không làm đấy.
XD.
Siêu gì?
Nie, no to już było złe. To już było złe. Ale, ej, to było do horroru zrobione. Rurka. Masz karę, właź do pokoju. No, dostałem 100 zł do sklepiku.
Oi, no.
Happy, happy, happy.
You smiling.
Happy, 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 happy. Dobra, już. Ej, ile jeszcze będziesz się szczerzył?
Look at the little baby.
No, już sobie poszedł. Konfetti! <laughs>
Okay. Anyways, we're getting ready for your photo shoot today.
Nie zaśmiałem się.
Do you know you ready?
Tak serio.
All right. We get a smile. Ready? 1, 2, 3. Cheese.
Mama got. What mama got? What mama got?
Szczerzymy ząbki, panowie. Kociaki na kruki. Kto pamięta, jeszcze było szczerzymy ząbki, panowie, to niech napisze hashtag nazwę tej bajki. Dobra. No wyłaź.
I punched a customer in the face.
Dobra, nie wiem. Halo? No.
I'm just kidding. I walked past the wall.
Huh. Ło, du, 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 du. Dostanę to 200 zł czy nie? Nie, dostanę? Dostanę, nie dostanę, dostanę, nie dostanę. Dostanę? Nie dostanę? Nie dostanę? Dostanę?
Hi, excuse me. I had an appointment for today.
Oj. Co dzisiaj robimy, panie profesorze?
Oh, okay.
Coś nowego.
You are so cute.
Aha, okej.
You are so... What the you want?
Okay. Miau. I'm a white. No. <laughs> Nie. No. Mamy 3 HP, mamy 3 życia, uznajmy, okej? Ja mam teraz 2. Kto wygrał, niech napisze, wygrałem. I love to play with my cat. Fajne. Spróbuj ponownie.
No, it's meow mix.
Spróbuję ponownie.
Try again.
Ha? O, nie, chyba nie próbuj ponownie. <laughs> Jeszcze nie zaśmiałam. Nie. Ty, nie dałeś mi fortuny. A co jakbym ci dał? Nic. A jak to? Oh my god, urodziłem dziecko. O! Miau, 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 miau. Miau, miau. Ziu, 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 ziu. No szpagaty, nie, fikołek super, uuu, fikołek supa, pupa, lupa, m, m, m. Brzmi jak świetna zabawa. Chyba przegrałeś. No, ajdź. Ziu, ziu.
Jeszcze kotek taki jest. Popa, popa. Co z nim? Miał. Miał. Nie no, jumpscare top 4. Jumpscare top 5. No? No? No?
You could do it if you try.
On skoczy. No. Nie. To jest wredne. Zaczekajcie na to. Już tak, podobno tak piszą. Oj.
Under the fucking bed! What did I? Fucking hellfire! Is it in there?
Oh my god. To jest Hulk. A! Miau, miau, miau.
Give me a paw.
Czego chcesz?
Give me a paw.
Patrz, ręka.
Hmm. Good morning, Yeti girl.
Wow. Ale bieluch. On go dziabnie.
Any Yeti girl. Any Yeti world.
No wiedziałem, wiedziałem.
Good morning to you.
Miau. Miau.
Why you so angry this morning?
Miau. Miau, miau.
Why you so?
Ha, to nawet już mnie wystraszyło.
Come on.
Food is... East or West, food is the best. <laughs> Miau, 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 miau. Spadaj. Głasku, głasku, głasku. Jeszcze jeden raz. Głasku, głasku, głasku. <laughs> Ja tego nie zaśmiałem się. Why is the air spicy? Okej. <laughs>
That would be my big fat ass.
Przyznaję się, raz się znowu zaśmiałem, więc mam jedno HP.
That shit tastes good. I don't give a damn what nobody said. This
Yeah.
Ja. O. O. Binganguri guri guri waczaringangu.
Fluff boy. Still fast as fluff boy.
To będzie odskok życia. Oh my god!
Maru?
I am a gentleman. So, girl, girl, wow, yeah. Hej, hej, gdzie walić? Bum, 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 bokser. Bokserem jestem, bokserem, buma. Oh. Łapsik, łapsik. Daj mi żreć. Makaron za tobą jest.
She's coming. Ona po ciebie idzie. Ona idzie.
I think I like when it rains.
Halo? Yummy! It's a meat!
Say gracias.
La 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 ta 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 ra ta ta.
Gracias. Oh.
Ła ja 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 ja. Co chyba nie poszło z planem. O. O. Mm.
So good and tasty.
Ba, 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 ba. No i co? Co planujesz zrobić? Wyglądasz... On skoczy do jedzenia. O. Nie, ja z tego się nie spowiedziałem. Hau. Przepraszam, widzowie. Widać, że przegrałem. Niestety przegrałem. Następny odcinek będzie pewnie z czegoś innego. Będę czasem nagrywał co mi jeden miesiąc albo co dwa takie filmiki. Mam nadzieję, że się ten filmik wam oczywiście podobał. Jeśli normalnie po prostu chcesz więcej takich filmów, to będę robił co 15 dni albo co 20. No to najpierw musicie dać 50 subskrypcji. Mam nadzieję, że się podobało. No i pa pa!